Podolany, tak? Koło Gdowa na Małej Finlandii.
Dziewiąta edycja.
Jest piękne słoneczko, super. Zapraszamy wszystkich na tor.
To moje auto.
Na Małej Finlandii. Na najlepszym w sumie torze szutrowym w Polsce. Także
Mała Finlandia, zapraszamy!
Witamy wszystkich na torze Mała Finlandia. Kolejna, dziewiąta runda przed nami. Zapowiadają się super emocje. Mamy piękną pogodę i sporo załóg. Zaczynamy!
Rage, money, power, and
Bardzo serdecznie, ja mam na imię Daniel. Jestem pierwszy raz w tym pięknym torze Podolany. Pierwszy raz w ogóle siedzę w aucie rajdowym, w klatce bezpieczeństwa, w kubłach, w Subaru. Więc zapraszam wszystkich, kto się jeszcze zastanawiał, żeby tu przyjechać. Naprawdę warto.
jak spędzić dobrze sobotę? No więc niektórzy spędzają leżąc w łóżku, a niektórzy siedząc w samochodzie na Małej Finlandii. Na najlepszym w sumie torze szutrowym w Polsce. Także e, można się tu bawić, troszeczkę e, fajnych ludzi poznać. E, organizacja jest najlepsza. E, tam można spojrzeć na kierownika tej załogi. <laughs>
Jestem tutaj od pilnowania, aby każdy startował równo i czuł się bezpiecznie. To jest mój start na Małej Finlandii.
I'm awake, I'm awake. Haven't really slept about three, four days. In between the studio nah, I'm really getting no breaks.
Cześć, mam na imię Tymek. Dzisiaj jesteśmy na dziewiątej eliminacji Małej Finlandii.
Feeling for you, feeling for the feeling. Yeah, you got me felony committed. Love crimes, all of my decisions swayed by the healing that you're dealing. I don't know how to deal with this feeling. Didn't ask, I was given. Now I'm walking through these portals, teleporting. Think about you while I'm staring at my ceiling. I don't wanna play no games.
To jest moje Cinquecento.
Bring your heart, I bring my pain. Yeah, wanna get inside your brain, cause I feel you in my veins.
Ma około dziewięćdziesiąt koni i to ono pozwala mi z każdego przejazdu wykręcać coraz lepsze czasy.
No second thoughts, I ride this wave. It's you I crave. Bad for you, I misbehave. Oh, this feels strange. No second thoughts, I ride this wave. It's us I crave. Bad for you, I misbehave.
Serwus, witam wszystkich. Zachęcam do konkurowania z nami na torze w Podolanach na Małej Finlandii.
I'm awake, I'm awake.
Dla wszystkich tych, którzy czują samochody, to jest rewelacyjna zabawa. Co miesiąc zapraszamy.
It's you I crave. I'm awake, I'm awake. I'm awake, I'm awake. It's you I crave. It's you I crave. It's you I crave. I'm awake, I'm awake. I've already slept about three, four days. Yeah.
Dzisiaj były warunki takie, których chyba się nikt nie spodziewał.
Jestem Artek, jeżdżę Polonezem. Dzisiaj bardzo dobrze, bo rano się zapowiadało, że będzie błoto. A się okazało bardzo fajnie, bardzo twardo i na prostej już było dużo emocji. Nawet koliny się nie porobiły, więc jestem bardzo zadowolony. Żadnych strat, bardzo szybko. Super.
Cześć, jestem Tomasz Hajduk. Jesteśmy na dziewiątej rundzie Mistrzostw Małej Finlandii w Podolanach. Jak słychać, auta zapodają i jak zwykle jest rewelacyjna zabawa. Przyjeżdżajcie.
Jak nawet nie ścigać się, to przyjeżdżajcie na kiełbasę.
A jak tam dzisiaj leci?
Cześć, bardzo fajnie. Byliśmy już po pierwszym zapoznaniu i zapowiada się fajna trasa, jednocześnie jest techniczna, jednocześnie można przyspieszyć.
Mistrzu, runda, która będzie nasza?
Dziewiąta chyba.
Zapraszamy wszystkich na tor, co jeszcze nie byli, bo naprawdę tak wspaniale jak tu można spędzić czas, to nigdzie nie ma.
No ale jestem zadowolony, było tak, super.
Cześć, jestem Jacek. Zapraszam Was serdecznie na rywalizację na torze Podolany.
Niestety dzisiaj nie było nam dane ukończyć dziewiątej eliminacji na torze Mała Finlandia Podolany. Wtryski paliwa padły na pierwszym przejeździe. Nie mamy niestety na zmianę drugich, nic nie możemy zrobić.
I'm a leaf in the wind. This ain't a conversation you can win.
Jak to mówią, panie przodem. Nowa klasyfikacja w naszym cyklu. Klasyfikacja Ladies. Miejsce trzecie. Zuzanna Sarapata. Brawo. Miejsce drugie. Karolina Jamka. I miejsce pierwsze. Anna R. Brawo. Nie, od, od juniora. Od junior. Junior. Klasa junior. E, miejsce trzecie. Wiktor Głodek. Miejsce drugie. Jest Wiktor? Nie ma Wiktora. Miejsce drugie Jan Ciałowicz. Odebrany puchar, niestety nie ma go już. I miejsce pierwsze Cezary Dej. Brawo. I teraz klasa K jeden. Miejsce trzecie Mateusz Jachimczak. Miejsce drugie Jarosław Chyży, Angelika Bratko.
I miejsce pierwsze Tomek Hajduk.
Nie wiem. Halo! Nie to!
Klasa K dwa. Miejsce trzecie Cezary Dej, Łukasz Dej. Miejsce drugie Jerzy Sarka. Jest pan Sarka?
Czekaj, czekaj, bo zdjęcie, zdjęcie, moment.
I miejsce pierwsze Artur Stawicki.
Brawo! Aleś się pan. Uśmiechy!
Klasa K trzy. Miejsce trzecie Miłosz Starostka. Miejsce drugie Maciej Baran.
Mówi, żebyś stanął.
I miejsce pierwsze Jacek Półtoranos.
To mam dwieście siedem, Maciek ma sto czterdzieści. Ostatnio jak nie powiem, a Maciek ma sto czterdzieści pięć plus trzydzieści dzisiaj i nawet na następną jakby zrobił plus trzydzieści, to ma dwieście pięćdziesiąt, dwoma punktami go wyprzedzam. Mogę nie być na mam zero odpisane. Dziękuję.
Klasa K cztery. Miejsce drugie Karol Trzupek, Julia Stanisz.
Dziękuję, nie będzie mnie. Przyjadę z flaszką.
I miejsce pierwsze Piotrek Krasny.
No.
Klasa Profi. Miejsce trzecie Dominik Sarka, Marcin Chodur. Miejsc, miejsce drugie Mateusz Masełko.
To się tak jak jedno miejsca nie cieszy.
I miejsce pierwsze Maciej Sarka, Marcin Chodur.
Wszystko, wszystko się rozstrzygnie? Nie, ja już jestem mistrzem. Wystarczy, że nie przyjadę na ostatnią eliminację. Mi zero odpiszecie. Także pisz tam nazwisko i imię już na tym pucharze.
Jeszcze nie mamy sponsora na tych pucharków. Także wiesz, chcesz mieć ładny pucharek, to wiesz.
Ale, ale tak jak chcesz, żeby mówić. Idę będzie przyjeżdża na ostatni, to, to dorzuci do pucharu. Nie. Nigdy.
Za cztery stówki to jeden puchar.
Bo zawsze mogę stanąć na piątym przejeździe. I to będzie sportowe.
Dobra, klasa R P H, rajdowy puchar Hondy. Miejsce trzecie, Mateusz Jamka, Karolina Jamka.
Ona była lepsza jak...
Trzecie. Miejsce drugie, C. Grzegorz, B. Marcin. Miejsce drugie, nie ma miejsca drugiego? To miejsce pierwsze, Paweł Zborowski, Konrad Burzawa. Dziękujemy. Zapraszamy na ostatnią rundę siódmego grudnia.